Cześć, witajcie w kolejnym, już chciałem powiedzieć, złomowym odcinku, ale nie, jesteśmy w garażu, jeszcze w moim starym garażu, nie wiem jak to nazwać, w domu rodzinnym. I teraz tak, wiadomo, zbliża się okres grzewczy, że mam warunki jakie mam w blaszaku, więc często się grzałem, szczególnie przy mniejszych mrozach, taką nagrzewnicą Mastera. To jest taka, wiecie, ile ona tam będzie miała? 20 kilo? Zobacz, nie, 10 kilo, przesadziłem. 10 kilo na butlę, taka ciekawostka, taką butlę jedenastkę to żarło w półtorej dnia. No ale faktycznie, no, tam dmuchawa, no, robi robotę. W takim blaszaku nieocieplonym jak ja mam, no to naprawdę, no było ciepło, było ciepło, było ciepło. Tylko co poszło nie tak? Ja ją pożyczyłem kiedyś i ktoś sobie, wiecie jak to jest, dobry zwyczaj nie pożyczaj, tak? Ktoś sobie grzał deski, suszył w garażu, czy coś takiego, czy chciał sobie dosuszyć deski, no i pech chciał, że deski się zapaliły. Na szczęście nic się tam wielkiego nie stało, powiedzmy. Mi się trochę przytopiła ta dmuchawa. I teraz jaki jest problem? No generalnie działa, no bo to jest prosta sprawa, no. Tu podpinamy gaz, tutaj włączamy, tutaj do prądu, a tu jest iskrownik. I ta część jakby od tej strony jest no spoko, sprawna, nie ma z nim żadnego problemu. Gorzej jest tutaj z tą częścią, no iskrownik sam sobie nie działa. I teraz <laughs> przez to, że on nie działa, a jakby to wam powiedzieć, gaz jest podawany, dysza czy palnik, tutaj będzie jakieś 200 mm. Jest to problem zapalić. No ja próbowałem to zapalić, zaraz wam pokażę czym, żeby nie spadło. Próbowałem to zapalić takim, no, zapalarką do palnika, no ale niestety sam proces włożenia tego i naciśnięcia jest dość trudny, dość problematyczny. Próbowałem to zapalić jakimiś, wiecie, patyczkami, że tak powiem, ale no po prostu, no co mam powiedzieć, no jak to włączamy wentylator, to no, płomień jest po prostu zdmuchiwany z tego. Najlepszą opcją jest napakowanie tutaj troszkę papieru, podpalenie papieru i wtedy włączenie. To akurat działa, no tylko, że wiecie, no to jest takie wszystko troszkę, no, kurde, no nie tak powinno być. Nie tak powinno być. Więc co, no spróbuję to rozkręcić.
Mam nadzieję, że nie będzie to jakieś Bóg wie jak ciężkie. No i zobaczymy, czy tutaj co się tam uszkodziło. No wiadomo, że tutaj się to dość mocno stopiło. Jest to na szczęście tylko obudowa. No ale iskry cholera nie ma. Więc cóż, wy na stojak, ja jakiś śrubokręcik w łapkę i lecimy. Przy okazji, jakbyście się pytali, co to za graty odstawiałem, to imadło dla mnie, chcę sobie odnowić, a resztę gratów będę chciał sprzedać, także tego, ale to może innym razem o tym. No, więc wy na statyw i lecimy. Dobra, mamy to rozkręcone. Teraz jak to tam jest podoprowadzane? Spróbujmy jeszcze to rozkręcić. O, patrzcie jak brutalnie. Samowiercące. Brutalnie, brutalnie, no ale... Czy to coś nam dało? Czy nic? No właśnie nic, właśnie nic. Teraz się zastanawiam tylko, jak to jest tutaj składane bardziej. Aha, dobra. To się wszystko, drodzy moi, wysuwa chyba. Mam nadzieję, że nie są te nagrzewnice, czy dawniej nie były drogie, bo ja chyba płaciłem około 200-250 zł za tą, tego Mastera w Castoramie. Teraz nie mam pojęcia, ile kosztuje. Mam nadzieję, że nie bardzo, bardzo dużo. A dość to fajnie przecież. O, silniczek. O, i to się wysuwa, tak? Nie? A tak. Tylko tutaj jest... Patrzcie, ile tu jest uziemienia. Wszystko jest uziemienie? Tak, wszystko jest uziemienie. No tak, ale gaz, no to musi być bezpiecznie, prawda? 4 uziemienia aż. O, o to chodziło. Patrzcie jaka... To troszkę z dalsza. Patrzcie jaka fajna i prosta tuba. No, żadna filozofia. Tak naprawdę. A co nam ta tuba tutaj?
No, nie leć. O, dobra, tuba na ziemię. A to nam to tuba tutaj, a tutaj nam spadło jedno ten. Dobra, mamy nasze wnętrzności. No i co, no, prosta sprawa. Wentylator dmuchuje powietrze chłodne, zasysa właściwie powinienem powiedzieć, zasysa powietrze chłodne. Tutaj to jest jakoś, a to jest tylko chyba oddzielone, plus nawiercone, żeby ukierunkować płomień. Tutaj jest palnik, to, bo dysza to raczej, dysza, no można to też nazwać dyszą, gazowy. No i tutaj wylatuje płomień, część ciepła. Gaz jest dostarczany tutaj. Tutaj na początek musimy sami puścić na zaworku, później wiadomo, to są temperaturowe czujki, termostaty, więc to nam się otwiera. Italii, uhuhu. No, tutaj jeszcze jest drugi zawór, wiadomo, właściwie elektrozawór to powinienem powiedzieć. No i ta część, która nas najbardziej interesuje, czyli iskrownik. Tutaj powinna przeskakiwać iskra. I teraz tak, tu nam się to stopiło. Na szczęście nie widzę, żeby w środku było coś utopione. Weźmiemy tylko i postaramy się wydubać to. Wydubać to, ten iskrownik i zobaczymy, czy jego się da uratować, czy trzeba będzie coś wymyśleć. Także jak on tutaj jest podpięty, to i on jest bezpośrednio tutaj podpięty pod to aż, tak? Tak, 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 a tutaj jest pewnie masa. No tak. Tylko jak go tu dubnąć?
Tak.
Prawdopodobnie. Zobaczcie tutaj. Jest. Tak jest.
O
O. Dobra. Trochę to trwało, to wam to przyspieszę. Jest nasz winowajca, czyli nasz iskrownik. Jak się patrzę tylko, czy można go jeszcze jakoś spróbować rozbebeszyć na pół, czy będzie potrzebna wymiana. Tutaj widzę, jakby to było, wiecie, składane, tylko co dalej? Nie, to jest chyba lite, że tak powiem. No ale kurczę, no z drugiej strony, no, co nam teraz szkodzi? To spróbować rozbebeszyć. Dobra. Wyciągnąłem tą tutaj ten, powiedzmy to, prawie gumowo. No nie no, bardziej miękki plastik. Wyszła nam cała zawartość. Nie o to też chodzi, żeby to opisywać, ale no tak w skrócie. To tu jest sprężynka, to jest to. Tu musimy tylko, ważna sprawa, żeby ta sprężynka weszła tutaj na ten. To tak. I teraz patrzcie, no. O. Właśnie nie zawsze i mi się wydaje, że problemem jest tutaj stopiona ta końcówka, bo tutaj ten środeczek nie wygląda na uszkodzony. I ten środek też tutaj na szczęście też nie wygląda na uszkodzony. Ja to spróbuję złożyć ręcznie, bez was. Albo może i z wami. To tak, to tak, to tak. I tu damy to. Zobaczymy, czy jest szansa, że to będzie przeskakiwać. Jest szansa. Dobra, tylko to musi być po prostu dobrze, dobrze złożone. Bo jak to obrócimy o kąt, o, to nam nie przeskakuje. Ajajaj, ajajaj. Czyli dobra, czyli zajmijmy się tak, weźmy to troszkę, szlifnijmy na szlifierce ten nadatek tutaj. Dzięki temu, że to szlifniemy, to może to będzie łatwiej tutaj ładniej chodzić w tym. I spróbujmy to złożyć pomalutku. Dobra, mam tu troszkę szlifowane, zeszlifowane. Tak się zastanawiałem, czy można by to zalać jakimś epoksydem czy coś, żeby wyrównać tutaj ten nadtopiony fragment, ale z drugiej strony też tak rozkminiam, Czy to w ogóle ma sens? No bo tak naprawdę to nam tylko chodzi o to, żeby to nam tylko nie klinowało tutaj. Ja to tak starałem się tak dobrze zeszlifować, żeby to ładnie tutaj nawet z takim luzem chodziło. I nawet dość to dobrze wyszło. Także cóż, nie wiem, czy chcecie na żywo, czy nie, ale może to złożymy. Może to złożymy i zobaczymy, co się stanie. To sprężynka taka trochę wykrzywiona, nie wiem, czy tak miało być, czy... No, jest lepiej. I teraz jak idzie ten, od nas idzie ten. O. A! Przeskoczyło. Dobra. Spróbujmy założyć ten plasticzek. O. Naszedł. Naszedł. I to co się teraz stanie? Haha! Taka byłaby prosta naprawa? Aż niewiarygodnie prosta. To dobra. To montaż i testy w odwrotnym kierunku. To was, bo może tym montażem nie będę was zanudzał. No bo co tak naprawdę, no. Ja to tu wkładam. Ale to jest, myślałem, że to jest nakrętka, a teraz zobaczyłem, że to jest tylko blaszka. <laughs> Patrzcie, to wygląda jak nakrętka. Tak naprawdę tylko blaszka. Także no cóż, no. Marketing i księgowość. Musiałem to całe poskładać, bo tam o to chodziło, że tutaj te masy, co były wpięte w jedno złącze, jak nie miałem masy i próbowałem z tego iskrownika szczelić, to widziałem, że czasami iskra przeskakiwała zamiast tutaj, w tym dobrym miejscu, to przez masę. A teraz wam pokażę, jak to pięknie iskrzy. O, super. Jeszcze mnie bardzo cieszy, że wiecie, no nie musiałem, oprócz odkręcenia tutaj przyłącza, to nie musiałem żadnego, nic z gazu ruszać. Nawet nie sądziłem, że tam to naprawdę będzie tak proste. Bałem się, że tutaj, wiecie, będzie coś skopcone, coś nie wiadomo co, coś pokrzywione, że to będzie, a to po prostu wystarczyło rozebrać, zeszlifować, złożyć na nowo i choć nie najładniej to działa. Także podłączam butlę, podłączam prąd i testujemy. No i dobra, jak dobrze ustawiłem, to wszystko widzicie. Także ostatnia scena.
Aha. Tak. <laughs> Wtyczka. Uuu. Doczyść. Elegancko. Elegancko. Super, super. Buch. Pięknie. Także tak. Jak mówiłem, nie myślałem nawet, że ta naprawa będzie tak prosta, że taka szybka. Jakbym wiedział, że to będzie tak szybkie, to wcześniej nie męczyłbym się z tymi zapalarką, z pateczkami, z papierami, tylko po prostu od razu bym to rozebrał. A w sumie to dzisiaj, jak byłem przy paczkomacie, to tak stwierdziłem, co tu dzisiaj nagrać. Myślę, a to nagram wam to, bo i tak mi jest to potrzebne. Super, cieszę się, że się udało, cieszę się, że to było aż tak proste, koszty żadne, a wszystko fajnie działa. Przy okazji też zobaczyliście, jak działa taki iskrownik, jak działa taka nagrzewnica, także same plusy, same plusy i wreszcie będzie troszkę cieplej. Także cóż, dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym jakimś tam odcinku. Jakim? Czy to będzie złomowy, czy to będzie z hali? Czas pokaże. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.